Roman Młodkowski, witam bardzo serdecznie i zapraszam na kolejne wydanie Biznesmanii, magazynu, w którym próbujemy zrozumieć fenomen startupów i ludzi, którzy je tworzą. Dzisiaj naszym bohaterem jest Łukasz Andrzejczyk i jego firma Apzumi Spatial. Witam cię bardzo serdecznie, Łukaszu.
Witam również.
Łukaszu, powiedz mi, Apzumi Spatial, na czym polega wasz produkt? Jaka jest ta, ta propozycja wartości, którą przynosicie na rynek i na który? Bo uprzedzając twoją odpowiedź, to nie jest technologia konsumencka.
To prawda. Nasz produkt jest oprogramowaniem, swego rodzaju inteligentnym asystentem, który wspiera pracowników właśnie firm przemysłowych. Najczęściej w wykonywaniu skomplikowanych, złożonych czynności, takich jak na przykład kontrola jakości, przezbrojenia maszyn czy, czy diagnostyka robotów. Także w, w pewien sposób umożliwia sprawną współpracę między pracownikami na odległość, czy w ogóle realizowanie pewnych zadań na odległość bez przebywaniu fizycznie w miejscu, gdzie dana czynność musi być wykonana. I to, co, to, co bardziej nawet interesujące, to rozwiązanie wykorzystuje urządzenia peryferyjne takie jak inteligentne okulary, jak na przykład Epson Moverio, Google Glass czy, czy HoloLens, ale również projektory.
Hmm.
W tym przypadku też to są projektory Epson, aby dostarczać warstwę rozszerzonej rzeczywistości. Tutaj myślę, że warto wspomnieć, czym jest rozszerzona rzeczywistość i, i czym się różni od bardziej znanej siostrzanej technologii, czyli wirtualnej rzeczywistości. Tak więc wirtualna rzeczywistość odcina użytkownika, który jest w stu procentach wygenerowanym cyfrowo przez komputer świecie czy otoczeniu. Na przykład, a rozszerzona rzeczywistość, ta, z której właśnie my korzystamy, nakłada warstwę cyfrową na to, co użytkownik widzi właśnie za pomocą albo okularów, albo projektorów, ale też na przykład urządzeń mobilnych. Też są, też w takim wydaniu dostarczamy.
Łukaszu, no dobrze, to e, spróbujmy to zrozumieć. O, e, pokażemy za chwilę film, który trochę nam opowie w warstwie obrazu o tym, na czym to polega. Ale powiedziałeś przezbrajanie maszyn i powiedziałaś współpraca na odległość.
I powiedziałeś rozszerzona rzeczywistość, czyli patrzę na jakieś miejsce i dzięki takim właśnie na przykład okularom Epsona widzę więcej niż w tym miejscu rzeczywiście jest, a to, co widzę, to jest właśnie twoje oprogramowanie, czyli, czyli produkt Apzumi Spatial.
To prawda. E, dokładnie. Rozszerzona rzeczywistość, można powiedzieć, że daje dodatkowe super możliwości, których normalnie pracownik nie posiada. Właśnie dzięki temu, że jest w stanie zintegrować warstwę cyfrową, digitalną, czy to są modele trzy D, czy obrazy, filmy z tym, co widzi pracownik. I tak jak na przykład jest to zaprezentowane w materiale wideo, jest w stanie połączyć model trzy D pewnego elementu z fizycznymi, z fizyczną rzeczywistością, która jest na przykład w magazynie i zweryfikować, czy dany element pasuje, zasymulować jego pracę, co właśnie daje te możliwości, których wcześniej nie było, lub takie możliwości, które wcześniej wymagały fizycznego zbudowania z papieru, drewna czy, czy, czy metalu jakiegoś prototypu, czy, czy przykładowego urządzenia. Natomiast w tej chwili dzięki tej technologii można wykorzystywać czysto wirtualne elementy.
No dobrze, to mam takie szybkie pytanie, bo tak sobie wyobrażam różne użycia, a do wnętrzarstwa nie próbowałeś tego sprzedać? No wiesz, wchodzę do mieszkania dewelopera i zakładam e, e, okulary i widzę, generalnie widzę to, jak to mieszkanie zostało przeze mnie urządzone, czy pode mnie urządzone.
My... Tak, to jest zdecydowanie świetne zastosowanie. Można dzięki wirtualnym elementom urządzić sobie i dowolnie zmieniać aranżację wnętrza, a nawet zobaczyć to, co będzie za oknem, tak? Budynki, które powstaną, czy, czy widok, który będzie z okna widać, więc jest to na pewno świetne zastosowanie. Przy czym my akurat koncentrujemy się na niszy, którą są głównie firmy produkcyjne, firmy przemysłowe, energetyczne, więc tutaj można powiedzieć posiadamy dodatkową wiedzę i jakby dostosowujemy rozwiązanie, żeby najlepiej służyło właśnie, właśnie tym firmom, ale oczywiście potencjalne zastosowania, czy to właśnie...
Mhm. Łukaszu, ja specjalnie cię zapytałem o to wnętrzarstwo, żeby sprowokować dyskusję o tym, dlaczego podchodzisz do rynku w taki, no ktoś mógłby powiedzieć, zawężony sposób, znaczy wybierasz sobie taką bardzo specjalistyczną niszę. Czasem jest tak, że technologia jest po prostu bardzo droga i jest sens ją zastosować tylko w wypadku, w którym odbiorca jest, nie wiem, wielką korporacją, która musi wydać ogromne pieniądze na inwestycje, w związku z tym w relacji do całej inwestycji taka rozszerzona rzeczywistość wypada w sumie niedrogo. A, a czy to jest właśnie taki, taki przypadek? To jest po prostu kwestia tego, gdzie da się zarobić więcej, czy, czy po prostu wnętrzarstwo cię nie interesuje? Kropka.
To, to prawda. Na pewno jeśli chodzi o firmy przemysłowe, tam są budżety i jest, jest koncentracja na tym, aby cały czas optymalizować czy to wydajność, czy redukować koszty, więc tego typu organizacje cały czas poszukują rozwiązań, które mogą dostarczyć jedno albo drugie, albo i to, i to. A drugi powód, można powiedzieć, jest taki, że ogólne rozwiązanie, które miałoby zastosowanie we wszystkich potencjalnych branżach, na pewno nie dostarczałoby tak dobrze wartości klientom, jak rozwiązanie skoncentrowane i dostosowane do danej niszy.
Mhm. Powiedz mi, jak się komunikuje z klientami w takich właśnie bardzo skomplikowanych branżach, kiedy jesteś deweloperem na początku swojej drogi i zawsze jesteś taką nieznaną firmą, która coś robi po raz pierwszy, no i ma nagle stanąć oko w oko z menadżerami jakiegoś wielkiej firmy produkcyjnej o globalnym zasięgu i masz ich przekonać, że twoje rozwiązanie właśnie przyniesie im ogromne korzyści i w związku z tym tobie, małej firmie, powinni zapłacić wielkie pieniądze. Czy zaczyna się od niewielkich pieniędzy? Jak to, jak to wygląda w praktyce? Jak wygląda to komunikowanie się z rynkiem?
Mhm, mhm. Tutaj na pewno pomogły doświadczenia, które wcześniej w firmie mieliśmy właśnie z organizacjami przemysłowymi, z firmami przemysłowymi. Natomiast z drugiej strony na pewno bycie startupem pomaga w takich sytuacjach, bo kiedy przychodzi się z czymś innowacyjnym, to ten menadżer po drugiej stronie nie oczekuje bardzo długiej listy referencji i już wdrożonych systemów w podobnych firmach, więc przychodzenie na pewno z innowacją daje właśnie ten plus. Z drugiej strony, jeśli chodzi o środki i, i, i koszt takich rozwiązań, to często, często firmy dysponują pewnymi budżetami na, na właśnie innowacje, które nie są aż tak ściśle poddawane weryfikacji zwrotom z inwestycji, tak? No bo żeby powiedzmy być liderem w swojej branży, trzeba troszeczkę poeksperymentować i można powiedzieć, że nie wszystkie eksperymenty z założenia muszą kończyć się sukcesem. Więc można powiedzieć, że właśnie działanie w tym obszarze innowacji, oczywiście tak długo jak to jest innowacja, daje pewne plusy i szanse właśnie nowym pomysłom, firmom, startupom, które chcą zaistnieć.
Jasne. A przez kogo się dociera do takich wielkich firm?
Mogę powiedzieć, że w naszym przypadku to było w zasadzie dotarcie bezpośrednie do, do, do menadżerów, którzy którzy byli zainteresowani innowacjami i można powiedzieć mieli na tyle odwagi, żeby zaryzykować i spróbować ruszyć projekt.
Jasne, rozumiem, ale wiesz, szukasz w internecie, nie wiem, na LinkedInie czy na Facebooku, tam może mniej, ale na przykład na LinkedInie można w miarę zidentyfikować osoby, które zajmują jakiegoś typu stanowiska w dużych firmach, jeśli mają tam swoje profile, i próbujesz zaczepić taką osobę, czy potrzebny jest taki zbieg okoliczności, że ty masz pewne doświadczenie i pewne umiejętności i po prostu znasz kogoś, kto może zostać tym pierwszym klientem.
Mhm. No, w naszej sytuacji mieliśmy to szczęście, że, że współpraca rozpoczęła się od y, dużej organizacji, jaką jest y, Volkswagen, y, i tak się szczęśliwie złożyło, że jedna z głównych fabryk jest y, w Poznaniu, z miasta, z którego się wywodzimy. Tak więc mieliśmy możliwość jakby bezpośredniego, fizycznego dotarcia w niezbyt utrudniony sposób właśnie do odpowiednich osób zajmujących się tymi tematami. I też odpowiednie było wybranie jakby obszaru zainteresowań, ponieważ my adresujemy naszym rozwiązaniem taki trend, który nazywa się Przemysł cztery zero. Tak więc poszukiwaliśmy osób, które jakby też w tym obszarze zajmują się digitalizacją, zajmują się implementacją czy wypróbowywaniem rozwiązań właśnie, które adresują trend przemysłu cztery zero.
A tam w Volkswagenie to w ogóle bardzo ciekawą rzecz robicie, bo to jest tak, że wasze urządzenie jest w miejscu, w którym w podwoziu trzeba zaślepić szereg, bardzo dużą liczbę małych otworów i ono pokazuje, czy, czy rysuje w miejscach, gdzie są te otwory, czy zostały zaślepione i czy właściwym, z właściwą zaślepką, że tak powiem, tak?
Tak, to jest właśnie element naszego rozwiązania, moduł, moduł asystenta wsparcia pracowników, który też można zobaczyć właśnie na, na materiale wideo, gdzie wykorzystujemy rozszerzoną rzeczywistość dostarczaną przez projektory, ponieważ akurat w tym miejscu produkcji pracownik musi być wspierany w zasadzie dwadzieścia cztery godziny, czyli w trybie trzech, trzech zmian. No i tutaj żadne inne rozwiązanie w zasadzie takich możliwości nie dawało. I właśnie w tym konkretnym kontekście wykorzystujemy rozszerzoną rzeczywistość i sztuczną inteligencję, która jakby rozumie wjeżdżające podwozie, mapuje je i w zależności od tego, jaką mamy kombinację, a tych kombinacji, tak jak wspomniałeś, jest mm, około stu sześćdziesięciu tysięcy, więc w zasadzie nie, nie, nie można zapamiętać <laughs> dokładnego ułożenia, albo jest to bardzo złożone. Tak więc tutaj właśnie dzięki temu rozwiązaniu można, można w zasadzie zmniejszyć liczbę pomyłek do zera.
Jasne. Widzimy więc już bardzo wyraźnie wartość, którą Apzumi Spatial e, dostarcza. A jak wyglądało finansowanie takiej bardzo specyficznej, wspierającej przemysł firmy? O tym będziemy rozmawiać po krótkiej przerwie.